Gigant przy najmniejszym. Ten ksiądz miał na imię Jan, lecz przezwisko miał Gigant. Kiedyś dawno grał w koszykówkę i miał ponad dwa metry wzrostu, ale nie był z tego dumny i nawet lekko się garbił. Przyjechał właśnie z Afryki, gdzie był misjonarzem wśród pigmejów, sięgających mu do pasa. Był tam jak Guliwer wśród Liliputów. Teraz chciał opowiedzieć polskim dzieciom w jednym rodzinnym domu dziecka, jak świętują Boże Narodzenie ci maleńcy pigmeje. Ale najpierw zapytał dzieci, co one już przygotowały na święta Narodzenia Pana Jezusa. Dzieci zaprowadziły go więc do dużego pokoju na dole i zaczęły mu pokazywać. Co? Plastikowe choinki, wielkie bombki choinkowe, jeszcze większe podświetlane gwiazdy, nadmuchiwanych Mikołajów krasnoludów z saniami i reniferami, piernikowe domki, śliczne pudła na prezenty, co jedno to większe, bajkowych królów, strasznie pyzate aniołki, śliczne stroiki ze świecami. A wszystko to było pachnące, błyszczące, srebrzyste i bardzo świąteczne. Ksiądz Jan patrzył na to, podziwiał, ale jakby czegoś innego wypatrywał. W końcu zapytał, a gdzie macie dzieciątko Jezus? Dzieci miały trochę zdziwione miny, ale Sandra przypomniała sobie, że jest jedno takie tycie malutkie dzieciątko w piernikowej szopce i przyniosła je. Ksiądz Jan wyjął je ostrożnie, położył na sianku i ukląkł przy nim z twarzą przy samej podłodze. On taki wielki przy takim maleństwie, jakby chciał przy nim stać się mniejszy od pigmejów. Potem zaczął pokazywać dzieciom zdjęcia i opowiadać, jak to pigmeje rzeźbią z ciemnego drewna dzieciątko Jezus jako największą ze wszystkich figurek w szopce. W ten sposób chcą pokazać, że ono, dzieciątko, jest najważniejsze i że nic nie może go zasłonić ani zająć jego miejsca w Jezusowe urodziny. Zresztą pigmeje żadnych innych świątecznych ozdób i gadżetów nie mają, bo są bardzo biedni. Ale świętują narodzenie Jezusa cały tydzień, wciąż tańcząc i śpiewając dzieciątku każdego dnia inaczej.
Dzieci słuchały, ale nie wiem, czy porównały swoje świętowanie z pigmejami i czy komuś zrobiło się tam wstyd, czy nie. A wy co myślicie?